Kto mi tu kurwa się zajmuje inżynierią? Rolf? Ty jesteś kurwa najlepszym inżynierem, czyżby? A nie Actimel? Nie, czekaj. Kto tam się... Actimel chyba. Chuj, zapomniałem, kto się tam zajmował. Ile tam jest inżynieria? Pięć, słabo, kurwa, słabo z tą inżynierią waszą. Mm. Taktyka. Mm. Oj, słabo, kurwa. Dobra, chuj tam. Prawie dwie doby będę musiał tutaj przekimać. O Jezu, odbierają ci. O kurwa, dobra. Znowu je odbiję. Kurwie syny jebane. O, otrzymujesz tyle, tyle? Prawie dwójkę. Eee... Grunt, że jestem na plusie. No, jeszcze trochę i zajmę, ale przejebany zamek. Nie lubię, jak trzeba maszynę oblężniczą budować. Przejebana sprawa, kurwa. Po prostu. No. No co, kurwa? Długo będę czekał? Skopać im, kurwa, dupy! Tym skurwin synu. No taku, kurwa. Zmierzym cwel jebanych. Co kurwa buraki pierdolone. Chcesz kurwa strzałą w odbyt? Kurwi synie. Zaraz kurwa ci wpierdolimy, że kurwa nie srał przez trzy dni przez rurkę. Pchać kurwa! Debile kurwa, pchać ten kurwa kołowrotek pierdolony kurwa. Przez was muszę kurwa klnąć. Skurwysyny, pchajcie ten wózek kurwa! Za co wam płacę kurwa? Mam buraków tyle kurwa, że nie unosić, nie zdążycie unieść kurwa. Pchać ten wózek jebany kurwa! Psie kurwy jebany. Dobrze, dostaniecie buraki w nagrodę. Kurwa, rzucać tą dzidą! Prościej kurwa! Buraki jebane, nauczyć się kurwa strzelać trochę, rzucać tym kurwa. Chujem rzucajcie lepiej. Cwele buraki.
No kurwa, co jest to strzałą jebaną w dupę? O. I co kurwa, nie masz tej tarczy? Teraz mnie w dupę możesz pocałować, kutasie zasrany. Kurwa, no za pizda. A zajebie was teraz, kurwa. Zesracie się. No patrz kurwa ten wózek jebany! Psie kurwy! Każę was wychędożyć i powiesić, kurwa. O! O, kurwa. Maksimal. Optyk, kurwa. <laughs> A, headshot. Bam, headshot, bam, headshot. Nie, kurwa. O, o, o. A, headshot, boom, headshot. <laughs> Kurwa, mam bota, kurwa. Chuje jebane. Co kurwa się patrzysz? Wypierdalaj z tą głową. Dawaj główkę, kurwo. Co się patrzysz, kurwa? Emir Artis dostał w pizdę. Kurwa, z cipy wyciekło. Wszystko. Chodźcie, kurwy. Hop, hop, hop. No, gangaj stoi, tańcz dziwko. Łap strzałek, kurwa. Co, kurwa, strzał... Tarcza pękła? No, kurwa. A, dostał w oko, to jakiś kurwa generał. Chuj, strzały się skończyły. Pchać ten wózek, kurwa, szybciej! Bo się kurwa spóźnię. Na oblężenie. Pchać kurwa wózek szybciej, bo buraków nie dostaniecie. Już chodzą? Pchać szybciej, kurwa! Szybciej to pchać, kurwa! Dawać szybciej, kurwa, bo się spóźnię. Zamek czeka. Trzeba zjechać tych kurwi synów trochę. No, dawać, kurwa, pchać ten, kurwa, ten motłoch jebany. No, szybciej, kurwa, pchać ten, kurwa, to gówno to jebane na kółkach. Co, kurwa? Nie spodziewaliście się, chuje, że przyjdziemy po was, kurwa. Sprawiedliwość, kurwa, przyjdzie. Zajebie was. Gdzie to, dzido? Wypierdalaj buraki przebierać, kurwa. Co, kurwa, rolniku? Wypierdalaj na działkę. Gdzie to, dzido, rzucasz, kurwa? Chcesz mieczem po ryju? Zaraz ci zrobię, kurwa, nowy tatuaż. Co, kurwa, dzido rzucasz? W pizdę se rzuć. Dawaj, kurwa, to tarczę, dziwko. Co, kurwa? Butów się nie zmienia?
Gdzie rzucasz, kurwy synie jebany, ty? Jo, twoją mać, kurwa. Mieczy mi, kurwa, pobrudzicie, będę musiał go czyścić znowu. Co, kurwa, się gniewasz? Za co, kurwa? Nie będzie się męczył już. Gdzie jest tą pałką, kurwa, do mnie? To hańba! Kurwa. Dawaj, kurwa, scyzoryk. O, generale jakieś, generale. Gdzie, kurwa, na skróty? O, ty, kurwa, ty. Ole mamuluk jebany, patrzcie, kurwa. Generał jakiś chyba był. Chuj, było, się zmyło. Łop, łopa, łopa. Co to, kurwa? O, kurwa, waro. Gdzie, kurwa, spierdalacie buralki jebane? O Jezu, co za kurwa tępe chuje, no. Co, kurwa? To jebać? O ty szmato jebana. O patrz, kurwa, wytrzymał! O ty skurwysynie. Gdzie biegniesz, kurwa? O, rolnicy, kurwa, buraki sadzić w królestwie. Jeść już nie mają co pewnie. O ty kurwi synie. Ja ci kurwa dam. Patrz ile ciała, kurwa. Z V P S-y mi zaczną spadać. Przez wasze wygłupy, kurwa. Już chyba po wsiom. A, tam jeszcze suki zostały, kurwa. Nie trafiłem. Jest jakieś, kurwa, strzały jakieś? Nie mam czym rzucać. O, tu są strzały. No idź po te strzały, kurwa. Dobra, gdzie te suki jebane? No gdzie te suki? Tutaj? Na wieży? Ja pierdolę, dwóch łuczników, kurwa, wy nie możecie zdjąć. Czy wy macie jakieś genetyczne, kurwa, downy jakieś jebane? Wodogłowie zasrane. O, kurwa, patrzcie, kurwa. Na górkę mogę wejść. Ale zajebiście, kurwa. Patrzcie, jakie jaja. Jestem zajebisty, kurwa. Zaraz poza zamek wyjdę. O, o kurwa, ale fajnie. Fajnie, fajnie. To tego jeszcze nie odkryłem. O. I chuj.
Dobra. Dobra, zajebaliśmy. Praktycznie. Uuu. A. O, i chuj. Dobra. Nasz zamek, kurwa. Dobrze walczyłeś, spierdalaj. Dobrze walczyłeś, spierdalaj. Dobrze walczyłeś. Spierdalaj. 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 Dobra, spierdalać, kurwa. Dobra. To będzie dla mnie miasto, miasto. Dobra. Sobie życzysz, panie. Dobra, na razie kończymy. Jeszcze do tego wrócimy. Na razie.